Uwaga! Ta historia opowiada o miejscu, które faktycznie istnieje. Mieszkańcy tego oto miejsca dobrze wiedzą, aby nie przekraczać. Zbyszek był zwykłym pracownikiem korporacji, który pragnął zabrać całą swoją rodzinę na urlop w góry. Zdecydował się na to, gdyż kwoty nad naszym polskim morzem nie przekonywały go zbytnio. Miał żonę Alicję, ośmioletnią córkę Martę. Poszukiwał miejsca, które byłoby tanie i spokojne, gdzie mógłby odpocząć i spędzić czas z rodziną. W końcu natknął się na kuszącą ofertę gospody we wsi Bulina. Cena była bardzo przystępna, a okolica wydawała się cicha i malownicza. Małżeństwo nie zastanawiało się ani chwili dłużej. Spakowali się i wyruszyli w drogę. W trakcie podróży, gdy zbliżali się do wyznaczonego celu, dostrzegli przy drodze mnóstwo kapliczek. Prawdopodobnie osób, które musiały zginąć tutaj w jakimś przykrym wypadku. Było ich naprawdę cała masa. Nic dziwnego, przez całą okolicę nie widzieli ani jednego chodnika, ani tym bardziej żadnych znaków drogowych, czy nawet ograniczenia prędkości. Droga była także nieoświetlona ani w jednym milimetrze. Gdy już wjechali w obszar wsi, wyłonił się znak z napisem Bulina. Niestety, nawet w tak wydającym się spokojnie miejscu i tu musieli trafić się jacyś wandale, którzy pod spodem wybazgrali sprayami napis śmierć. Po przyjeździe na miejsce Zbyszek spotkał właścicielkę gospody, starszą kobietę o imieniu Agnieszka. Witamy serdecznie w naszych skromnych progach, powiedziała. Dzień dobry. Przemierzając okolicę, dostrzegliśmy, że jest tu naprawdę ślicznie. Czy aby ta kwota za dobę jest na pewno prawidłowa? Zapytał Zbyszek. Oczywiście. Cena jest taka jak w ogłoszeniu. Nic za nic się nie zmieniło, uspokoiła go Agnieszka. Wyśmienicie. Zostajemy.
A wie pani, czy jest może jakiś sklep w okolicy? Chcielibyśmy zrobić trochę zakupów na rano. Tak. Jest tu taki jeden sklepik w pobliżu. Praktycznie widać jego dach z okna. Niech pan spojrzy, powiedziała Agnieszka. O, super! Zaraz się tam wybierzemy. Tylko zmienię moje białe buty, żeby nie ubrudzić ich od trawy, zaśmiał się Zbyszek. Na co właścicielka od razu zareagowała. Nie ma nawet takiej mowy. Przez ten potok pan nie przejdziesz. Z jej tonu głosu można było się domyślić, że nie żartowała. Co? Ale dlaczego? Czyżby woda, która tamtędy płynie, była aż tak wysoka i rwąca, że nie uda mi się przejść na drugi brzeg? Wziąłem ze sobą gumiaki i myślę, że dałbym radę, odpowiedział zmieszany Zbyszek. Problemem nie jest wysoki poziom wody w tamtym miejscu. Nie chcę wchodzić zbytnio w szczegóły, ale tamtędy przechodzić nie wolno, powiedziała, jakby coś było na rzeczy. Miałem pewne podejrzenia. Prawdopodobnie tamta ziemia musiała należeć do jakiegoś sąsiada, z którym graniczy i znając życie nie mogą dogadać się w kwestii tego przejścia. Już ja znam takich sąsiadów, co wiecznie kładą kłody pod nogi i cieszy ich utrudnianie komuś życia, które i tak już samo na co dzień daje w dupę. Droga, którą przyjechaliście, także prowadzi do tego sklepu. Tylko musicie iść na nogach, ponieważ dojazd samochodem do tego miejsca jest niewykonalny przez ten gęsty las, powiedziała Agnieszka. Właścicielka wytłumaczyła im, jaką drogę mają obrać i którędy najszybciej trafią do celu. Ja pierdzielę. Przecież to z dwadzieścia minut piechotą. Do tego jeszcze auta mieć nie będziemy. Kto to będzie wszystko taskał tyle drogi do domu? Powiedział zirytowany Zbyszek do Alicji. Nie denerwuj się, kochanie. Nic się nam nie stanie, jak zrobimy sobie mały spacerek po okolicy. Jeśli właścicielka tak mówi, to coś musi być na rzeczy. A na co nam zbędne problemy? Rzekła zauroczona tym miejscem Alicja. Nie no, nic nie mówię. Po prostu widząc tamten skrót i wiedząc, że zajęłoby to hm, maksymalnie z pięć minut, to poczułem jeszcze większe pragnienie. Ech, nie wiem, po co robią takie cyrki, ale cóż, nie mój biznes. Wystukał pod nosem Zbyszek.
Noc była ciemna, a droga prowadząca do sklepu porośnięta krzakami i drzewami z obydwu stron. Zbyszek wziął latarkę i wyruszyli do sklepu. Na przestrzeni dwudziestu minut drogi widzieli może, nie wiem, z dwa domy w okolicy. Ostatnia prosta, która prowadziła do sklepu, to długie pola uprawne z wydeptaną ścieżką. Zbyszek kupił kilka piw, coś do chleba, przekąski dla dzieciaków i kilka świec, aby zrobić miły klimacik w tej słabo oświetlonej gospodzie. Gdy wracali, zebrał się bardzo mocny wiatr i zapowiadało się, że będzie padać. Cała rodzina przyspieszyła kroku, aby jak najszybciej dojść do domu. Ale nagle coś ich sparaliżowało.
Au! Puść mnie! Zostaw mnie w spokoju, ty kundlu!
Krzykła Alicja. Zbyszek natychmiast zareagował. Rozejrzał się, czy jest coś pod ręką. Coś, czy można uderzyć by tą bestię. I znalazł jakiegoś patyka. Zamaszystym ruchem trafił go prosto w pysk, a ten zawył i odskoczył, uciekając do lasu. Przecież to był jakiś Rottweiler. Kto trzyma takiego psa bez łańcucha? Zresztą patrząc, jak agresywny był ten pies, to wyobrażam sobie, jak walnięci muszą być jego właściciele, którzy tak go wychowali, powiedział Zbyszek. Gdy wrócili już do gospody, chcieli opowiedzieć o wszystkim Agnieszce, ale ona gdzieś znikła i nie mogli jej znaleźć. Następnego dnia Rafał i Marta bawili się w sadzie. Porośnięty był on wszelką maścią gruszek, jabłek, jak i wiśni. Dzieci znalazły jeszcze ciekawsze miejsce. Winogrona porastały i oplatały coś, dzięki czemu wewnątrz tej porośli mogli zrobić sobie bazę, aby chować się przed rodzicami. Z zewnątrz totalnie nie było ich widać. Po krótkiej chwili, gdy zajadali się gruszkami w swojej nowej bazie, usłyszeli rozmowę kilku osób. Słyszałaś, co się wczoraj wydarzyło? Podobno ktoś z przyjezdnych został ugryziony, powiedziała Amelia. To nie jest dobry znak. Skoro czarny kogoś zaatakował, to znowu coś się zaczyna, wyszeptała Barbara. Dobrze wiecie, czego musimy się trzymać. Jeśli my nie złamiemy nakazu, to nic nas to nie interesuje, podkreśliła im Ewa, która chciała jeszcze coś im powiedzieć, ale usłyszała kichnięcie zza winorośli.